Witam Państwa serdecznie na prezentacji kalendarza Zdrowie.
Zastanawialiśmy się, jak możemy połączyć na pozór dwie różne rzeczy, jak jest kultura i ilustracja, a z drugiej strony ochrona zdrowia. I dzięki panu Andrzeju Pągowskiemu powstał ten świetny pomysł kalendarza i finalny produkt widzimy teraz dzisiaj tutaj.
Gedeon Richter, firma, która od 3 lat wspiera mnie w tych pomysłach i realizuje kalendarz. Kiedyś uwierzyli mi, że to będzie polski Pirelli, zobaczymy za 4 lata.
Jak już coś robimy, to robimy to bardzo profesjonalnie i staramy się robić to z najlepszymi. Później efekt jest praktycznie gwarantowany, przynajmniej taką mam nadzieję.
Sam kalendarz, pomysł był taki, że artystom daliśmy cytaty związane z zdrowiem i właśnie takie cytaty od Hemingwaya, Newtona i te cytaty mieli przetworzyć na ilustrację i właśnie dzięki temu powstał ten nasz kalendarz na 2014 rok.
Tego typu wydarzenia, tego typu akcje, tego typu projekty są projektami, które są kierowane do odbiorcy. One coś mają przesłać. Mogę bezczelnie powiedzieć, jeżeli Andrzej Pągowski coś robi, to nie robi to tylko po prostu, żeby było. Mnie bardzo zależy, żebyśmy odzyskali to, na czym ja się wychowałem, czy na tych fajnych wartościach, na tym, że książka była fajną książką, że plakat filmowy był fajnym plakatem, że mieliśmy kontakt z pięknem i jeżeli ludziom to wyjdzie na zdrowie, to zdrowi artyści będą tworzyć takie rzeczy, żeby te piękno nas otaczało. To jest naprawdę pewnego rodzaju misja i myślę, że ważna.
This is a fantastic feeling here.
To fantastyczne uczucie być tutaj, niezwykłe miejsce i bardzo sympatyczni ludzie.
The unique people, very interesting people around here.
Ale to, co mnie najbardziej cieszy, to to, że nasza firma jest kojarzona z dobrą sztuką i wysoką kulturą, bo przecież polska sztuka plakatu cieszy się uznaniem w całej Europie.
By spreading out these nice calendars, their names can be also promoted among the people.
Tam, gdzie jest biznes, czy na przykład korporacja, nawet ostra korporacja, żeby jednak odważnie też wchodzić w świat sztuki, dlatego że tam, gdzie jest ryzyko i zagospodarowanie przestrzeni swoją wyobraźnią czy kreatywnością, to w gruncie rzeczy się ze sobą łączy.
Sztuka musi wychodzić dla ludzi, sztuka jest dla ludzi, a kalendarze też są dla ludzi. I myślę, że w świecie laptopów, palmtopów i wszystkich innych elektronicznych gadżetów, które są również przecudne, powrót do tradycyjnego kalendarza i to jeszcze powrót z wielką sztuką, którą można obcować tak naprawdę na co dzień, to jest chyba właśnie to, czego nam dzisiaj potrzeba.
Mogę się do czegoś przyznać. U mnie w gabinecie wisi ten kalendarz, a nie kalendarz Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Chodzi o to, żebyśmy wszyscy zdrowi byli.